Drugi, szósty i ostatni wyraz ciągu arytmetycznego wynoszą odpowiednio 2, 22 i 222. My musimy znaleźć pierwszy wyraz i liczbę wyrazów tego ciągu. Zapiszmy sobie zatem, że nasze szukane to A1 oraz n. No a teraz zapiszmy równania wynikające z informacji podanych w treści zadania. Wiemy, że drugi wyraz ma być równy 2, zatem zapiszmy, że drugi wyraz, czyli A1 plus R, gdzie R to różnica ciągu arytmetycznego, jest równe właśnie 2. Teraz zapiszmy, że szósty wyraz jest równy 22, czyli A1 plus 5R jest równe 22. No a teraz rozwiążemy ten układ równań. Jest to układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, także bez problemu go rozwiążemy. Możemy odjąć stronami to równanie, wówczas znikną nam niewiadome A1 i po lewej stronie otrzymamy R minus 5R to będzie minus 4R. To się równa 2 minus 22, czyli minus 20. Dzielimy to równanie obustronnie przez minus 4, otrzymując, że różnica ciągu jest równa 5. No i teraz, gdy znamy już różnicę ciągu, to możemy obliczyć pierwszy wyraz na przykład z tego równania. A1 równa się 2 minus R, czyli minus 5. Zatem A1 jest równe minus 3. Także pierwszą niewiadomą już znaleźliśmy. No a teraz musimy wyznaczyć liczbę wyrazów n. Wiemy, że ostatni wyraz musi być równy 222, dlatego sobie zapiszmy teraz ten ostatni n-ty wyraz. An to się równa A1 plus n minus 1 razy r. Podstawmy wyznaczone tutaj te wyrazy A1 oraz różnicę do tego wzoru, czyli pod A1 podstawiamy minus 3, a pod R podstawiamy 5. 5 razy n to będzie 5n, minus jeszcze 5 razy 1, czyli minus 5. Zatem ostatecznie otrzymujemy, że nasz n-ty, ostatni wyraz tego ciągu jest równy 5n minus 8. No i z drugiej strony wiemy, że jest on równy 222, dlatego możemy zapisać, że to wyrażenie 5n minus 8 musi być równe właśnie 222. No i teraz z tego równania wyliczamy n, przenosimy ósemkę na prawą stronę. 5n równa się 222 plus 8 to jest 230. Dzielimy to równanie obustronnie przez 5, otrzymując, że n jest równe 46.